Ostatnie tygodnie, w zasadzie można powiedzieć właśnie od tego niechlubnego, dramatycznego zamachu w Brukseli od 22 marca tego roku, gdy miały miejsce te zamachy w Brukseli, pokazują, jak bardzo Unia Europejska istnieje w wielu dziedzinach tylko teoretycznie. Ten słynny trzeci filar Unii Europejskiej, sprawy wewnętrznej, bezpieczeństwa, jak i tak zwany drugi filar Unii Europejskiej, sprawy zagraniczne, okazały się filarami z tektury, żeby użyć takiego <laughs> porównania. I po prostu ta cała konstrukcja zaczyna się walić na oczach Europejczyków, dlatego że mieliśmy ostatnimi laty wiele przykładów, czy to w sprawach ekonomicznych, czy bezpieczeństwa energetycznego, że na przykład bardzo duży kraj, jakim jest Rosja, potrafi rozgrywać interesy poszczególnych krajów, napuszczać, jak to się mówi, jeden kraj na drugi, na przykład Włochy, <clears throat> wiadomo, że miały zawsze bardzo dobre relacje z Rosją i gdy trzeba było sankcje nakładać <clears throat> na Rosję, to oczywiście Włosi tu oponowali, mieli jakieś swoje tam interesy, podpisywali kontrakty, które nie zawsze były zgodne z tym, co oczywiście Unia Europejska sobie życzyła, czy inne kraje Unii Europejskiej domagają się zniesienia sankcji właśnie, a to jest ważny kraj, gdy mówimy o Włoszech, dlatego że przewodnicząca komisarz, wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej odpowiedzialna za sprawy zagraniczne, pani Federica Mogherini, jest właśnie Włoszką, przyjacielem politycznym premiera Włoch, premiera Renziego. I to, że ona miała takie spojrzenie właśnie na relacje z Rosją, to utrudniało wypracowanie wspólnego stanowiska twardego wobec Rosji. No ale Rosja to jest duży partner. Można powiedzieć, że interesy poszczególnych krajów są tutaj zaangażowane w wielomiliardowe interesy. Ale Turcja jest o wiele mniejszym krajem, o wiele mniejsza zaangażowanie jest tureckie w handel z Europą. Unia Europejska ma o wiele mniejsze obroty ekonomiczne z Turcją. No nie porównujmy Turcji, jeśli idzie o potencjał ekonomiczny, handlowy z Rosją. I się okazuje, że ta Turcja, stosunkowo nieduży kraj, jeśli porównujemy z mocarstwami światowymi, takimi jak Stany Zjednoczone, Rosja czy Chiny, to ta Turcja potrafi również ogrywać Unię Europejską w różnego typu negocjacjach, a wręcz szantażować Unię Europejską. Dlatego, że wynegocjowano niedawno na słynnym szczycie, który miał uregulować sprawę readmisji emigrantów do Turcji. Ustalono, że Unia Europejska przekaże 6 miliardów euro, że Turcja będzie zatrzymywać wszystkich emigrantów, którzy uciekają z Bliskiego Wschodu na swoim terytorium, że nie będzie ich wypuszczać dalej, że jak oni uciekną do Unii Europejskiej, to będzie ich się odsyłać.
I w zamian za to Turcja uzyskała wszystko, co planowała w czasie tych negocjacji, to znaczy zniesienie wiz obywateli tureckich do Europy od lipca tego roku, przyspieszenie negocjacji akcesyjnych, szybsze zamykanie rozdziałów negocjacyjnych po to, żeby Turcja mogła jak najszybciej być już członkiem Unii Europejskiej. No i właśnie ta kwota dodatkowa 6 miliardów euro na zagospodarowanie problemów związanych z tymi emigrantami, którzy uciekają z Bliskiego Wschodu przez Turcję. I Unia Europejska się na to wszystko zgodziła. A teraz wystarczy, że deklaracja premiera Turcji, że on się poda do dymisji i już w Europie jest strach, czy Turcja dotrzyma swoich zobowiązań. Tak jakby państwo tureckie nie mogło zapewnić, nie gwarantowało tej ciągłości ustaleń. Wystarczyła karykatura prezydenta Turcji w telewizji niemieckiej, ażeby już wszyscy zaczęli mówić, nie możemy krytykować polityków tureckich, dlatego że oni mogą odstąpić od tych porozumień. Inaczej mówiąc, Turcja tak naprawdę potrafi dzisiaj szantażować całą Unię Europejską, w tym właśnie największy kraj, Niemcy, które to ponoć właśnie mogą wydawać polecenia, rozkazy innym krajom ościennym w Europie, szantażować inne kraje europejskie, a ta Turcja potrafi wymuszać na partnerach europejskich, na największych krajach europejskich uległość. No co to wszystko oznacza? Europa jest po prostu niezwykle słaba politycznie. Ta Unia Europejska, która miała zapewnić jedność, siłę, szacunek dla przestrzeni europejskiej, dla praw człowieka w Europie, która miała zapewnić, no już zapomnijmy o tym, wzrost gospodarczy, spadek bezrobocia, innowacje technologiczne. Mieliśmy wyprzedzić, takie były zapewnienia, że do 2020 roku Unia Europejska wyprzedzi Stany Zjednoczone, jeśli idzie o technologie elektroniczne i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko pokazuje, że to jest taki trochę moloch na glinianych nogach. No i czas najwyższy sobie powiedzieć szczerze, że Unia Europejska nie potrafi negocjować nawet z partnerami, z tak zwanymi średnimi mocarstwami, no bo przecież Turcja to nie jest jedno z największych mocarstw, to jest średni, ważny kraj, regionalnie bardzo ważny, ale to nie jest światowe mocarstwo. I nawet z takimi krajami dyplomacja unijna przegrywa. No, takim obrazem przykrym, ale realnym, faktycznym tego, czym jest dzisiaj dyplomacja Unii Europejskiej, no to były te łzy, płacz szefowej dyplomacji, szefa MSZ-u Unii Europejskiej, pani Federiki Mogherini, po tym jak komentowała te zamachy. Proszę sobie wyobrazić, co myślą ministrowie spraw zagranicznych wielkich mocarstw, gdy oglądają tutaj konferencję prasową szefowej spraw zagranicznych Unii Europejskiej, gdy ona płacze na konferencji. No, powiedzmy sobie szczerze, to jest takie przykre, ale to jest symboliczne, bo mechanizm wyłaniania elit europejskich, przywódców europejskich jest właśnie taki, że to się okazują ludzie tacy miękcy, nie mający charakteru, nie potrafiący twardo, jak to się mówi, negocjować już nie tylko z przedstawicielami wielkich mocarstw, ale właśnie nawet krajów średnio wielkich, tak zwanych mocarstw regionalnych, a nie światowych nawet. Jest to przykra refleksja, ale lepsza przykra prawda niż kłamstwo. Ja myślę, że czas już najwyższy wyjść z tych złudzeń, z tych mrzonek, że Unia Europejska nas obroni, że Unia Europejska wszystko nam załatwi, że Unia Europejska oczywiście rozwiąże wszystkie nasze problemy, już na pewno w sferze bezpieczeństwa i w sferze spraw zagranicznych. No mamy tutaj obraz tego jednoznaczny i myślę, że dopiero z takiej szczerej konstatacji, czym jest Unia Europejska, że to twór słaby, osłabiony przez elity europejskie, odizolowany od rzeczywistości, nie potrafiący wypracować wspólnego stanowiska, jeśli już to ono jest takie tak zwane zgniłe kompromisy, gdzie każdy coś dla siebie ugra, jest udawanie, że jest sprawa załatwiona, sprawa nie jest załatwiona. Unia Europejska nie potrafi sobie poradzić z tym, że ma te właśnie miliony emigrantów, którzy przybywają nielegalnie na ich teren i nie potrafi rozliczyć polityków, którzy zaprosili tych imigrantów na teren Unii Europejskiej. No i w tej chwili no oczywiście te wszystkie próby straszenia obywateli europejskich, że kraj, który nie przyjmie narzuconych tych kwot emigranckich, będzie płacił kary, no to już tylko taki dowód słabości. Jak to powiedział słusznie minister spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej, to brzmi troszkę jak żart prima aprilisowi, ale niestety tym żartem nie jest to milion złotych ma płacić każdy kraj, który odmówi przyjęcia emigranta. No, w imię czego ma ich przyjmować? No, w imię po prostu nieudolności elit, w imię tego, że ktoś zaprosił tych imigrantów, no to jak ktoś zaprasza, używam często takiego porównania, jeżeli ktoś zaprasza na ucztę, jeżeli ktoś zaprasza do hotelu, ktoś zaprasza na noc do siebie kogokolwiek, to zaprasza do siebie. Jeżeli zaprasza wszystkich, kto chce, no to przychodzą wszyscy, co chcą, a nie może wtedy mówić do sąsiada, słuchaj, zaprosiłem wszystkich, przyszło dużo, weź trochę ode mnie. No to w imię czego? Ten, kto zaprasza, to ten zapewnia później pobyt, ten zapewnia wikt i opierunek. No skoro myśmy nie zapraszali emigrantów, no to niech płaci ten, kto zapraszał po prostu, no to jest proste chyba jak 2 razy 2, 4. I tak Unia Europejska dzisiaj funkcjonuje. Jeden zaprasza, a drugi ma płacić. Powiedzmy sobie szczerze, to wszystko jest taki obraz no, bardzo żałosny, na pewno obraz słabości. Unia Europejska nie zdaje egzaminu z dzisiejszej sytuacji światowej. Nie ma dzisiaj wspólnej idei nawet europejskiej. Dawniej, jak powstała w 1957 roku Wspólnota Europejska, traktaty rzymskie, no to nawet to miejsce podpisania traktatów rzymskich na Wzgórzu Kapitolińskim, no Odwoływało się do korzeni europejskich, tak? Rzym, cywilizacja rzymska oparta na prawie, oparta na prawach obywatela, cywilizacja europejska oparta na estetyce greckiej, cywilizacja europejska oparta na pojęciu kultury europejskiej, a to wszystko, no właśnie, te traktaty rzymskie podpisane w Rzymie, przepojone duchem chrześcijańskim. No Rzym to jest jednak wieczne miasto. I odwoływanie się do wartości chrześcijańskich w 1957 roku było oczywiste. Założyciele Unii Europejskiej to byli ludzie głęboko wierzący, praktykujący, podkreślający swoje zaangażowanie religijne. W roku 57, gdy podpisywano traktaty rzymskie, nie do wyobrażenia było, żeby członkowie Unii Europejskiej wprowadzali masowo ustawę o zabijaniu dzieci nienarodzonych. To ci założyciele, ci, którzy tworzyli Unię Europejską, nie dopuściliby tego nigdy do tego. I no, są pewne punkty graniczne, gdzie, jak to się mówi, no ktoś już stracił wiarygodność, nastąpiła dyskredytacja systemu. I tym punktem granicznym na pewno może być właśnie ta masowa aborcja, ale może być też coś innego, coś o wiele bardziej okrutnego. Belgia, które, no, jakby nie patrzeć, Belgia jest krajem, na terenie którego mieści się duża ilość instytucji europejskich, nie wszystkie, ale większość. I w tym kraju, który jest krajem założycielskim Unii Europejskiej, dopuszczono od 2 lat możliwość eutanazji dzieci. No, ja myślę, że tutaj już nie mówmy o jakichkolwiek wspólnych wartościach, bo to jest, że tak powiem, oszukiwanie samego siebie. Unia Europejska nie ma dzisiaj wspólnych wartości. Skoro dopuszcza się na jej terytorium już nie tylko eutanazję, która, no powiedzmy sobie szczerze, sama eutanazja jest już <laughs> wykroczeniem przeciwko prawom Bożym, prawom ludzkim. No, w historii naszej cywilizacji, właśnie skoro mówimy o korzeniach Europy, no to przysięga, którą składali dawni lekarze, ona mówi, że nie podam środka poronnego. Tak? A więc od wielu setek tysięcy lat bycie lekarzem oznaczało, że nie będzie się dokonywało aborcji. A tutaj nagle się daje przyzwolenie na to, a nawet się uważa, że to może być traktowane jako część praw człowieka. No więc zabijanie jako część praw człowieka. No, zupełnie postawienie na głowie tego, czym była Europa, historia Europy do tej pory, ale pójście no, w logice tej doprowadziło do tego, że nawet są kraje, które już mówią, że dziecko można poddać eutanazji, no barbarzyństwo. W zasadzie nie nazywajmy inaczej czegoś, co zasługuje na określeniem właśnie barbarzyństwa. Tak więc jeżeli barbarzyństwo się szerzy, no to oczywiście tutaj o wspólnych wartościach nie możemy mówić. Są tylko wspólne ewentualnie interesy, a tak naprawdę interesy grupowe, które rozszarpują Unię na jakieś różnego typu cząstki. I być może trzeba było dojść do tego etapu, takiego okrutnego, byśmy powiedzieli, no nieludzkiego rozwoju naszego kontynentu, żeby odbić się od tego dna. Ale powiedzenie, że Unia Europejska jest na jakimś dnie, jest uzasadnione. Jeśli mówimy o respektowaniu poszczególnych wartości lub braku dla wartości, jakim jest życie, życie ludzkie, ochrona słabego człowieka, ochrona dziecka, ochrona dziecka chorego, ochrona starego człowieka, starego człowieka chorego. Tysiące ludzi są poddawanych eutanazji w wielu krajach Unii Europejskiej, starych. W niektórych rodzinach znam takie przypadki, jak osoba starsza, 70-75 lat idzie do szpitala, to rodzina uruchamia dyżury przy tym staruszku po to, żeby lekarz nie dokonał eutanazji. Bo to praktyka jest taka, że przychodzi rano, żył, nie żyje, bo odcięto aparaturę. A dlaczego odcięto? Kto zezwolił na to odcięcie? Znam przypadki, gdzie rodzina śpi z starym człowiekiem w szpitalu w Belgii, zmienia się córka z wnuczką 24 godziny na dobę, żeby nie odcięli aparatury. O jakich my tu wartościach w ogóle mówimy, prawda? I dziadek w końcu wychodzi ze szpitala na szczęście, a w międzyczasie lekarz jeszcze podchodzi do tej córki i mówi, no jak pani chce, to jutro odetnę aparaturę. No a gdzie tu procedury? Gdzie tu w ogóle szacunek dla człowieka? No więc natychmiast w panice rodzina uruchamia dyżury, prawda, żeby ochronić tego starego człowieka, bo eutanazja jest powszechnym zjawiskiem.